Ale powiem wam tak, ja jestem już po wycieczce, ale początek nagram na wszelki wypadek, bo być może będą trzy odcinki, tak rzekłem. I powiem wam, że wiewiórki i bobry zapomniały języka w gębie. No tak, tak wygląda to ich dzisiejszy dzień dobry. Oranżeria. No bogactwo, bogactwo, paprotniki. Tu spójrzcie, kwiaty paproci. Te legendarne, ona na każdym listku paproć ma takie zasobniki ze swoim pyłkiem, z zarodnikami. I to z nich się rozwijają paprocie. Takie nasze paprotki, te bardziej zielone. Motylek był. Musimy iść w tamtym kierunku troszeczkę, bo tamten kierunek jest bardzo kuszący. Pójdziemy sobie aleją owocową. Tutaj jabłka, tutaj gruszki. I jabłka, i gruchy naprzemiennie. I znów przepiękna fontanna, ukwiecona. I drzewka cudownie prowadzone. Ja no powiem wam, to są naprawdę wspaniałe rzeczy. Zobaczcie, jakie bonsai zrobione z gruszek. Niebywałe. Owieczki malusie. Tam rusałka przysiadła na trawniku. Znając życie, to jej nie widzicie, bo kamerka za słabo ścina.
Za słabo zbiera, żeby to wam pokazać. Znowu jakieś tam ławeczki ukryte. Kolejna szklarnia. Tym razem taka, taka z bylinkami, z krzewinkami. Jakieś cudowne, cudowne historyjki. Takie, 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 nie pamiętam, mam na końcu języka, jak to się nazywa. Rośliny, które nie bardzo lubią wodę. Sukulenty. Przypomniałem sobie. Przypomniałem sobie kaktusy, sukulenty. Drzewka szczęścia. I patrzcie, w Polsce tutaj musiał stać strażnik z karabinem, żeby sadzonek nie ponieśli. No jakie one są przecież cudowne. Niesamowite formy. Naprawdę, naprawdę bogactwo natury. Na każdym kroku. A i tutaj by nam panna Neodymka miała pole do popisu, bo ja to tak umiarkowanie. Botanik ze mnie żaden, tam kilka gatunków roślin rozpoznaje siłą rzeczy, bo w jakiś sposób coś tam z nimi miałem wspólnego, czy coś kiedyś mi powiedziano, czym one są. Ja tutaj będę chciał wrócić jeszcze kiedyś, bardziej na wiosnę. No teraz mamy jednak taką porę roku, że to, to wszystko przekwita. Popatrzcie, ilu tutaj żonkili, jakichś narcyzów, lilii było. Tabliczek z nazwami to jest milion. To musiało, musiało, kurczę, urywać tyłek normalnie. Spoziram na plan, gdzie byłem, gdzie nie byłem. Obawiam się, że jeszcze w wielu miejscach tutaj nie byliśmy. A filmik się długi robi. Bardzo, bardzo długi. Ale cóż, tak gwoli przypomnienia. Ale rusałki. Rusałki, sadowniki, tam admirał. Zobaczcie, admirał przysiadł. Rusałka, admirał. Rusałka, sadownik, tak zwane pawioczko. I osetnik rusałka, kolejna. Ja cię, w jednym miejscu tyle rusałek. Coś niebywałego. Bąki, pszczółki, bielinek, kapustnik.
Szał. I wszędzie dookoła unoszą się trawniki. Różne modraszki. Wspaniałe motylki. Wspaniałe kwiatki, tam róże czerwienieją. A my wchodzimy do takiej bardziej kwiecistej oranżerii. Pierwsze co to brzoskwinki wspaniałe na pierwszym planie. Całe mnóstwo kwiatków. To są te petunie, nasturcje. Kurczę, tępy człowiek w tej botanice. Trzeba się będzie podciągnąć kiedyś. O, tu jest fajnie. Banany. Palma bananowca, zobaczcie jaki kwiat. O, najlepiej. Jakie kaktusy. Opuncje. I kolejne sukulenty. I aloes. Jak mnie żmija użarła, ja aloesa szukałem, a tutaj tyle go. Masakra, ale ten to jak, jak piłka lekarska. No nie, no powiem wam. Okej. Decyzja zapadła, będę botanikiem od jutra. Patrzcie, jakie bananki. Kiście bananów normalnie. Nie, jakie to jest super. I znowu kula z sukulentami. I kolejne kwiatki, rozsadki. Przeróżniaste. Uciekam ze szklarni, bo mi się gorąco robi. A, wylazłem prosto na wodę jakąś. Niegłęboką na szczęście. Wylewa się z traktorka. Tutaj mamy wyjście na jakiś dziedziniec. Ja jeszcze tam nie chcę iść. Kolejna wspaniała palma. Do tych róż jeszcze podejdziemy na momencik i wyjdziemy tą bramką w rogu. O, róże są piękne i najlepsze. I na pewno ładnie pachną. Zobaczcie, jakie róże. O, żeż w mordę. Tutaj jakieś jałowce w kulkę strzyżone, nie wiem. A nie, tutaj to nie róże, tam są róże. A tu w pierwszym planie jakieś inne kwiatki, ale one płoną. To są chyba tak pokoje, nie wiem. Trzeba by było tego specjalnie szukać na tym planie. Czytać o tym. Gdzie mamy który pokój, w jakim kolorze.
No, chyba tak, zobaczcie, tutaj rosną same niebieskie kwiatki, tam same czerwone. To chyba o te pokoje tutaj chodzi. Mnóstwo kopru. O, trzeba by było raków nałapać. To byśmy użytek z kopru zrobili. No tak, tak nawiasem mówiąc, gdyby był czas, przeszukałbym ten koper. No zobaczył, czy czasem gdzieś tam nie kryją się e, gąsienice, gąsienice naszego pięknego pazia królowej. Jeżeli w to jesteście w stanie uwierzyć, to po wyjściu w tą część ogrodu ja na chwilkę za nie mówiłem. Zabrakło mi słów. Nie na widok tej panny, ani fontanny. Ojejku, patrzcie, ile trzmieli. Aż się uginają tutaj te roślinki. Najlepiej. Cudownie to wszystko bzyczy, różne gatunki tych trzmieli zapylają. Ale bajka. Ale bajka. Niebywała stylizacja. Wykreowana przez naturę. Z niewielką, z niewielką ingerencją ludzką. Tak tylko koniec palca tutaj projektant zdał się, wydaje się, że dołożył. Patrzcie, jakie orzechy. Tu to mamy orzecha włoskiego na pewno. Jejku. Genialne to jest.
A tam jeleń Ferrari przed nami. O, a tutaj akacja właśnie, grochodrzew, typowy, najbardziej typowy grochodrzew z charakterystyczną korą. Ten, co się mówiło, kocha, nie kocha, lubi, szanuje, obrywając kolejne listki. A na koniec człowiek dodawał listku akacji, nie miałeś racji. A nie, to jest lis Ferrari. Lis Ferrari i jakiś orłosęp. Taki jak z Avengersów. B M W. Patrzcie, on ma znaczki B M W wokół. Bez kitu. Nie mogę. No, czego tu ludzie nie wymyślą. Ale potęga. Oj, oj. Oj, oj. I znów jesteśmy w okolicach dworku. Tam na tle. Znowu jakieś stare drzewiszcza wspaniałe. Tutaj czuję, że znów będę zaskoczony. Ale to może być sytuacja, że to jest ta dróżka, którą ja wszedłem do ogrodu. I tak chyba jest w rzeczywistości. Albo nie. Albo tak nie ma. Tak, tak. Zegar poznaje po zegarze. Dobra. Będziemy kończyli ten fragment filmowy. Jak mówiłem, chyba będą dwa odcinki, bo w jednym tego nie zamknę. Potężna, potężny ładunek emocji. Takich pozytywnych. Wspaniałe miejsce. Na filmie zobaczycie. Będzie wplecione kilka zdjęć z wnętrza. No coś przepięknego. Coś przepięknego. Ja was wszystkich pozdrawiam. Dziękuję za uwagę. No i... No i do zobaczenia. O! A tutaj dla tych, co jeszcze nie widzieli, znalazłem malutkie kasztany jadalne. One jeszcze są malusieńkie. Jeszcze mięciutkie te skórki, bo kasztan są w sobie potężny. Ale kasztanki maleńkie, mikre. Jeszcze jakaś taka fajna ścieżka kusi. Uwielbiam takie ścieżki, uwielbiam w nie włazić.
Też coś się działo, jakieś tipi, iglo, budki dla ptaszków. Gdzieś w park, w dziki park ta ścieżka ciągnie. Niesamowite te drzewa. Ale, ale, ale. Powiem wam, w takim miejscu człowiek czuje, że odżywa. Potężna dawka, dawka przyrody od naszych zielonych braci. Dawka przyrody, dawka energii, chciałem rzec. Przyrody. Miejsce biwakowe przy parkingu. I ta ścieżka, ona ciągnie. Ciągnie w ten gąszcz. Pójdziemy za nią. Chwilę pójdziemy. Estrada pod chmurką. Już wam ją lepiej pokazuję. Jakie potężne drzewiszcza. Miejsce biwakowe. Dobra. Umówmy się tak, że idę pięćdziesiąt kroków ścieżką i zawracam. Jak się nic ciekawego nie wydarzy. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście, osiemnaście, droga, dziewiętnaście, dwadzieścia i parking. Aha, to się wydarzyło. Dobra, po dwudziestu krokach się wydarzyło. Okej. Okej, wyleźliśmy. Wyleźliśmy, moje autko tam za łąką. Następne drzewiszcza. Dąb. Jak w Rogalinie, jak w Puszczykowie. Arkady Fiedler pod takim łapał motylki. Genialnie. Dobra. Dziękuję wam, dziękuję wam za uwagę jeszcze raz. No i pozostańcie w zdrowiu. I ogłaszam, że seria Ashford w Kencie dobiegła końca.